Wydawnictwo Agora zaprasza do wysłuchania książki Joanny Szulc pod tytułem Kochaj i pozwól na bunt. Jak towarzyszyć nastolatkom w dorastaniu. Czytają autorka Olga Żmuda i Tomasz Ignaczak. Moim córkom. Wstęp. Jest ciężko, powiadają moje znajome nastoletnie osoby, w zbitkę głosek E N S wkładając całe swoje zmęczenie życiem. Jest ciężko, myślę sobie, kiedy rozmawiam z rodzicami nastolatków o tym, jak to jest towarzyszyć dziecku w dorastaniu. Nigdy nie było specjalnie lekko. Lekko? Zastanawiam się, czym trzaskali podczas kłótni nastolatkowie jaskiniowcy, skoro nie mieli ani drzwi, ani swojego pokoju, ale na pewno znaleźli sposób, by wyprowadzić rodziców z równowagi. Na tę dzisiejszą młodzież narzekał już Sokrates, a wtórował mu Arystoteles. I z całym szacunkiem dla uczuć religijnych, kiedy myślę o dwunastoletnim Jezusie z Nazaretu, który wyrwał się rodzicom w tłumie i poszedł do świątyni nauczać uczonych w piśmie, na miejscu Marii i Józefa bardzo bym się zdenerwowała i może wymknęłoby mi się coś o szlabanie. Z biblijnego przekazu nie wynika jednak, by doszło do awantury. No, ale oni byli święci, a ja jestem tylko zwykłą mamą nastolatek. Kiedy dzieci były małe, czułam ogromne zmęczenie fizyczne, brak snu, ból pochylonych pleców, gdy godzinami trzeba było towarzyszyć małej osobie zafascynowanej chodzeniem po schodach. Cieszyłam się, gdy córki urosły, zaczęły filozofować i komentować rzeczywistość, oglądać ze mną stare odcinki przystanku Alaska, puszczać mi muzykę, która im się podoba. Pamiętam wiele wspaniałych momentów z tego czasu. Choćby ten, gdy siedziałam z córkami przy stole, a jedna z nich podejrzliwie zapytała, czemu ostatnio mamy takie dopracowane obiady. To my teraz codziennie będziemy mieć inną zupę? Zapytała. Tak, bo czuję, że jak wam zdrowo gotuję, to jestem lepszą matką, odpowiedziała. Ale wiesz, że bez zupy też jesteś okej? Upewniła się z lekko zdziwioną miną. To pytanie dało mi dużo do myślenia i pomogło obniżać poprzeczkę, którą sama ustawiałam dość wysoko. Wydawało mi się, że będzie coraz lepiej i coraz łatwiej. Nie spodziewałam się, że na okres ich dorastania, który dawał o sobie znać lekkim rozchwianiem naszych relacji, nałożą się trudne wydarzenia, które uderzyły w naszą rodzinę, między innymi choroba przewlekła, liczne pobyty w szpitalu, doświadczenie przemocy, trudności szkolne, a potem pandemia, wojna i kryzys. Czasami kompletnie nie wiedziałam, co robić.
Sample complete. Ready to continue?